Stefan Żeromski, Zapomnienie. Czyta Adam Buk. Zapowiedzieliśmy gajowemu Lalewiczowi, że nazajutrz przed świtem będziemy u niego, skąd ma nas poprowadzić na młode kaczki, klapaki, do jemu tylko wiadomego smugu nad stawem. Słowo się rzekło. Trzeba było wstać przed drugą w nocy, naciągnąć długie buty i iść. Idziemy tedy z panem Alfredem, papierosy palimy, gwarzymy od niechcenia. Idziemy twardą ścieżką między zbożami. Zgięte już ku ziemi kłosy okwitłego żyta do twarzy nam niemal dostają. Na każdym z nich wiszą ogromne krople rosy. Z rozkoszą przesuwasz rękę po mokrych kłosach i pozwalasz, by cię biły po twarzy. Pachnie zboże. Czasami pociąga od Wisły nie wiatr, lecz zdrowy chłód, niby wilgotny oddech ziemi ukrytej w nocy. Nie porusza on ścian zboża, lecz je głaska, dotyka ustami jak pocałunek. Wtedy kłosy leniwo, przez sen, tłuką się o ciebie i cichy szmer płynie w zbożu. Strząśnięte krople zlatują z łuski kłosów, przypadają do kolan i z kurzu zzutych i wiszą tam do świtu. Z bardzo daleka, z głębi olszyn nad rzeczką, dolatuje odgłos pieśni słowika. Leci po rosie tkliwe nawoływanie: przyjdź, przyjdź, przyjdź. I niewysłuchane cichnie między trawami. Nastaje cisza długa, póki nie wypadnie z niej staccato ekstatycznej, gwałtownej, namiętnej, nerwowej, upajającej, miłosnej pieśni. I ta zacichnie w rosach dalekich. Wtedy zadumane olszyny słuchają urywanych, radosnych wybuchów głosu, podobnych do pocałunków. Ale nie czas nam słuchać Chopina olszyny. Wkraczamy już na szerokie łąki. Nad lasem ciemność się zmniejsza. Nie rozprasza się jeszcze, lecz rzednie. Jest tam niby łuna dogasającego pastuszczego ogniska. Obok nas ciemno tak jeszcze, że ledwo możemy dojrzeć wyżła Puka, o dwa kroki biegnącego przed nami. Zbliżamy się, brnąc po wysokiej trawie, do lasu. Idziemy jego brzegiem po wrzosach, utykając na kretowiskach i krzaczkach jałowcu. Derkacze skrzeczą na przemiany w łąkach. Gdzieś daleko odzywa się pierwsza przepiórka i melodyjny jej głos odbija się w lesie. Weselej iść w ciemności z jej wołaniem. Pójdźcie rządź, pójdźcie rządź. Jak woda przepływają i otaczają nas zimne fale leśnego chłodu, nasycone zapachem poziomem, jałowcu, młodej wikliny, smoły sosnowej, całym tym nie dającym się opisać wilgotnym, gęstym, duszącym, a tak zdrowym zapachem lasu, ukrytego w mgłach porannych. Pachnie to jak dziki bukiet.
Bladoniebieski firmament zaczyna wreszcie przeświecać między gałęziami sosen. Zdało się, że eter przejrzysty las napełnia. Nieruchomo, bezwładnie, jakby pogrążono w znużeniu, leżą w powietrzu zwieszone ku ziemi gałęzie sosen. Kontury grubych, w burych sukmanach pni sosnowych odkreślają się już, a jednak toną w niebieskości jak ryby w wodzie. Plamami są w jednym wielkim kolorze, rozpływają się w tym żywiole, w szarym przedświcie. Dostrzec już można mgły nad łąkami i pod niezmiernie ostrym kątem padający na nie cień lasu. I odbywa się w oczach zawzięta walka, bój nad boje, cienia ze światłem. Odbywa się szybko, niepostrzeżenie, jak uciekanie czasu. Przesuwają się wszystkie fazy napaści, osłabienia, pogromu. Każda ma miarę czasu, ma trwanie, żyje, wysila się, walczy, umiera. A tym straszliwej, że bez wrzasku, bez odgłosu. Aż wreszcie cień poczyna ustępować. Jest taka minuta przed wschodem słońca, gdy zlatuje w głąb krzaków jałowcu i rokicin, przypada na twarz w trawy, chyłkiem idzie między badylami, rowami i bruzdami. Zbliża się do lasu, wreszcie na łeb, na szyję doń ucieka. Aby tam usiąść pod osłoną sosen, oddychać nocą i patrzeć z wściekłością na bielejące pola. Od tej minuty głośniej krzyczą derkacze, zaczynają wołać przeciągle swoje kuwyk, czajki i jak chłop pracowity wstaje śpiewać hymn pracy, serdeczny brat roli, skowronek. Drożyna nasza zarosła trawą, poprzeczynana wyschniętymi kałużami i korzeniami drzew. Wybiega czasami na łąkę, by znowu ku lasowi zawrócić. Gdy stosując się do jej kaprysów wyjdziemy z lasu, bierzemy oddalone krzaki za pasące się konie. Zbliżamy się ku nim z ostrożnością nadzwyczajną. Po to chyba, by je kopnąć nogą ze źle stajoną złością, gdy się okażą w całej swej niewinności, rosą białą od stóp do głów jak kombrzą okryte. Nareszcie purpurowym płomieniem zapala się zorza nad lasem. Złotopąsowymi brzeżkami otaczają się białe chmurki, leżące na niebie jak plamy od bezmyślnych pociągnięć pędzlem. Na niezaczętym obrazie. Zdaje się, że jakaś ręka szybko ściąga z widnokręgu oponę czarną i ostatek ciemności wsiąka w ziemię. Wstają wsie z ich wysokimi topolami, co się w świtaniu niebieskim wydają. Kępy drzew, drogi, pola uśmiechnięte i dalekie. Dalekie smugi lasów granatowych, jak ogromne zastygłe fale. Zbliżyliśmy się właśnie do gajówki Lelewicza, stojącej pomiędzy chojakami na wydmuchu piaszczystym. Lalewicz siedział już na progu, gdyśmy podeszli, zerwał się strasznie szybko. Czapkę z zielonym lampasem miętosił w garści i kłaniał się, trzaskając obcasami po oficersku.
Jest to okrągły człowieczek z tłustą twarzą, uśmiechający się zabawnie, jakby wszystkie zęby miał trzonowe. Lalewicz, kaczki będą, zagadnął pan Alfred. Chmary, jaśnie panie, chmary. No to jazda, prowadź. Zapaliliśmy papierosy, przełożyliśmy lankastrówki z lewych ramion na prawe i jazda. Lalewicz maszerował przodem, ja na ostatku. Mgły bielusieńkie kłębią się, kotłują na miejscu, przewalają się jak słupy dymu. Wierzchołki drzew i wikliny dają się widzieć czasami, z głębi nich jak czarne plamy i giną znowu. Na rosie, białej jak mleko, ciemnozielonymi, prawie czarnymi pasami znaczą się ślady naszych butów. Piękności będzie dzień, wypalił Lalewicz, pragnąc widocznie dla samej przyzwoitości coś mówić. Mhm, mruknął pan Alfred. Nagle Lalewicz stanął i przykucnął nawet. Ech, hej, ptaszek, wyszeptał, wpatrując się w ziemię. Na mokrej trawie znać było świeży, w kierunku lasu idący ślad wozu. Deski, jaśnie panie, deski spod tartaka kradnie, wyszeptał z przekonaniem i z pewnym aż zatkaniem w gardle. Chodźmy, a cichutko, wyszeptaliśmy prawie jednocześnie i wkroczyliśmy w las za śladem. Podkradłszy się pod porębę, Lalewicza wysłaliśmy na zwiady, sami zaś usiedliśmy w cieniu. Wyszedł na polanę między pniaki jak lis, uśmiechnął się, nie przyciągnąłbym nawet, czy się oblizał, i kiwnął na nas palcem. Podeszliśmy. W zaroślach leszczyny stał wóz z zaprzężoną doń szkapiną. Wóz był mały, z niezmiernie wyschniętymi szprychami w kołach. Przewodek z pośladkiem połączony był tylko rozworą, a na osiach leżały ryczmany z wysokimi kłonicami. Po prawej stronie dyszla stała kobylina przywiązana do orczyków odwiecznymi postronkami. Były one prawdopodobnie w równym z nią wieku. Homonto bez podkładu wytarło jej szyję z, szer szer z szerści, obladry drewniane wyżarły boki stare wędzidło. Wygryzło wargi. Homonto zsunęło się jej z kłębu na uszy, gdyż spuściła łeb i przymrużając oczy z wyrazem nieopisanego znużenia, szczypała trawę. Muchy i bąki siadały na jej szyi, gryzły grzbiet ostry jak piła, ssały pod brzuchem, właziły w oczy. Nie raczyła ich zegnać i jeżeli machnęła ogonem, to tak sobie odruchowo, czego zwyczaj.
Marna skóra wisiała na niej jak sakpalto na szkielecie. Zerwane nogi ledwo podtrzymywały ciężar kości. Nie zwróciła na nas najmniejszej, nawet przelotnej uwagi, pomimo że Lalewicz penetrował już koło naszelnika, oglądał postronek okręcony o kłodnicę i pełniący obowiązki lejców. Kazali jej tu stać, to stoi. Zdejmą skórę, niech zdejmą. Bogaty psia kość muderunek, mruknął gajowy. Żeby choć krz rzemienia, powrózek na powrózku, dodał z żalem. Usiedliśmy pod sosną w oczekiwaniu. Lalewicz zza krzaka główkę wysunął, mruga oczkami i uśmiecha się. Dostrzegł go już. Wicka obalę. Idzie obala cichaczem, chyłkiem, między krzakami, niosąc na ramieniu cztery deski. Ogląda się, nasłuchuje, czasem przysiądzie. Miga się między zaroślami jego czerwona magiera. Czterocalówki, szepce nam za uchem gajowy tajemniczo jak na spowiedzi. Dopada nas obala, ma już złożyć na wozie deski i umykać. Aż tu wyrasta przed nim jak spod ziemi Lalewicz, kłania się i powiada. Bondziur, obala! Chłop cisnął deski na ziemię, splunął nieznacznie i stoi. Było pewnego rodzaju podobieństwo między nim i jego kobyłą. Chudy, wyschnięty, wywiędły, sczerniały, niski, z niebywale wypukłymi plecami. Robił wrażenie jakiegoś narzędzia do podważania ciężarów, czegoś w rodzaju dźwigni. Spod olbrzymiej, jak poduszka, czerwonej magiery wysuwały się włosy długie, bez połysku, nieczesane od dawna, bo wisiały w nich źdźbła słomy i siana. Miał na sobie dwa kawały płótna. Koszulę do kolan zgrzebną w kształcie spódnicy, pod szyją czerwoną tasiemkę zawiązaną i przepasaną na biodrach pasikiem. Spod koszuli do kostek sięgały spodnie, takież zgrzebne, a takie stare, takie czarne i tak podarte, że patrząc na nie doznawało się chęci wołania w niebogłosy. Dawajcie obala wasze spodnie na wystawę paryską. Niech wie cywilizacja, że i wy produkujecie rzeczy wygodne w miarę sił i środków. Kolana miał zgięte raz na zawsze jak konik polny. I na tych kolanach dziury w spodniach. Nie wskutek rozdarcia powstałe, ale wytarte, okrągłe, jak do wypalenia. Patrzyłem na jego nogi porosłe gnojem, czarne z wykrzywionymi palcami, z paznokciami jak u zwierzęcia, z piętami spłaszczonymi i wypchniętymi w tył. I doszedłem do przekonania, że cywilizacja nie zaniosła chyba do garderobi obali ani jednej jeszcze pary butów.
A twarz nie była brzydka. Zwykła chłopska twarz, niby wykuta z piaskowca przez początkującego rzeźbiarza. Bezmyślnie zimna i spokojna. Twarz iście dżentelmeńska, niczym nieporuszona. Od nosa zbiegały ku brodzie dwie zmarszczki głębokie, w których skóra bledszą była cokolwiek niż na twarzy i szyi, czarnych od opalenia. Podnieśliśmy się z ziemi i wtedy nas dopiero Obala dojrzał. Ściągnął z głowy magierę, odgarnął garścią włosy i kłaniając się nam palnął w ziemię czapczyskiem. Pochwalony Jezus Chrystus, powiada. A na wieki wieku, mój bracie, rzekł pan Alfred, chwalisz ładnie Pana Boga. Chłop nic, patrzy na nas od niechcenia. Czeka. Pan Alfred usiadł obok niego na pniaku i mówi. Mój Obala, bo Obala się nazywasz, prawda? Otóż mój Obala, ładnie to jest, żebyś ty w biały dzień szedł do cudzego lasu i tak sobie bez żenady brał, co ci się podoba? Powiedz, że mi ładnie to jest? I kary się boskiej nie boisz? I tego, no i jakże tu ciebie uważać za sąsiada, za obywatela, za, że tak powiem, brata? Doprosom się łaski. Dajże pokój, proszę cię, dajże pokój. Pójdziesz za te deski do kryminału, bo ja tu od was niedługo z kijem bym wyszedł. Uważasz mię? Uwodzą jaśnie panie. Podczas gdy Obala uważał, Lalewicz przysunął się do niego nieznacznie i tak go zgrabnie jakoś chwycił za czuprynę, że chłop ani się spostrzegł. Za chwilę miałem sposobność obserwowania przebiegu operacji tak zwanego bicia w mordę. Prawą pięścią Lalewicz bił, lewą trzymał Obalę za czub. Chłop od czasu do czasu odganiał go ręką jak komara, mówiąc doń spokojnie: Obyć, Lalewic, odyć! Między oczy, rzekł pan Alfred, częstując mię papierosem i zapaloną szwedzką zapałką. Dał mu Lalewicz między oczy. Dał w zęby, w nos, w gardziel raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Zobaczyłem krew. Sączyła się ciemną strugą z nosa chłopa. Lalewicz bije precz, aż podskakuje. Wreszcie daje się słyszeć przejmujący, okrętny, wstrętny, obrzydliwy płacz człowieka mordowanego. I nagle zakrzywione palce wbijają się w gardło gajowego. Zerwał się tedy pan Alfred i dał Obali jedno uderzenie tak zwane durch, gdzieś w brodę. Takie, że jak to mówią, nakrył się nogami i jak kamień wpadł w krzaki. Trochę go tam jeszcze obcasami poszturchał gajowy i wrócił do nas spocony i zarumieniony.
Chłop wstał niebawem, krwią plując i usta ocierając rękawem koszuli. Okazało się, że nawet pięciu palców, jakie tradycja na policzku zamalowanego mieć chce, nie było. Wypluł się, wysapał, otarł podbite oczy i zaczął odmotywać postronek od kłonicy. Lalewicz, pójdziesz mi w południe do pana Biedermana i poprosisz o napisanie skargi na obalę, o kradzież desek, rzekł uroczyście pan Alfred. Chłop podjął pod nogi dziedzica. Doprosom się łaski, jaśnie dziedzicu, daruj mi une deski. Dziż go psia dusza, amator, zapiszczał gajowy. Daruj, jaśnie panie. Dlaczegóż to mam ci darować, mój obala? Pierwszy i ostatni raz, jaśnie panie. Ni raz i kucem tu nie był, nie będę. Trumnę przecie trza zbić, a tu głód taki, co okes. Jaką trumnę? Lo chłopaka, syn niby pomarł, Wojtek. A więc kradniesz? Na trumnę nawet kradniesz? Pomyśl tylko, jakiś ty łajdak. A i skądże weznę, skąd weznę? Zapytał dziwnie szybko i tupiąc śmiesznie nogami. Tu pochówek, a dobrodziejowi pięć rubli pokładne. Rubel, a my ona oba już miesiąc z miomki nie widzimy. Daruj, jaśnie panie, smiełuj się. Zobaczę, mój obala, czy prawdę mówisz, czy ci umarł syn rzeczywiście. Prowadź nas. Wrzucił chłop deski na wóz, zaciął szkapę i ruszyliśmy. Obala ciężko szedł przodem obok szkapy. Szeroko rozstawiał nogi i zacinał ją co chwila. Obydwoje potykali się jakoś. Wyszliśmy znowu na łąki. Przecudowny, jaśnie wielmożny, urągający wszelkiemu opisowi puklerz słońca wyszedł nad szczyty lasów. Mgły przejrzystymi obłokami uniosły się w niebo. Rosa tylko jeszcze jak obrus biały leżała na łąkach. Mała wioseczka tuliła się niedaleko do ściany parowu. Chałupa Obali świeżo zbudowaną była. Brakowało jej poszycia nad lewą połową. Podwórze było nieogrodzone, a o kilka kroków wznosiła się mała stodółka połączona ze stajnią. Gdzież umarły? Zapytaliśmy, zatrzymawszy się nad brzegiem gnojówki, zajmującej połowę podwórza. W stodolinie leży. Tyś żonaty? Nie, gdowiec. Prowadź no do umarłego, pokaż no go. Poszedł przodem Obala swym niedźwiedziem krokiem. Otworzył wrutnię i wpuścił nas do wnętrza małej i pustej stodółki. W jednym zapolu leżała trochę skoszona siana na suchych chrustach. Na klepisku zaś na rozpostartym snopku kłoci leżał trup piętnastoletniego chłopaka. W szczycie stodoły wesoło świergotały na gniazdach wróble.
Chłopak taki sam był chuderlawy jak ojciec. Takież miał czarne nogi i spłaszczone pięty. Włosy tylko miał uczesane, twarz umytą. W złożonych pobożnie rękach o kolorze ziemi trzymał krzyżyk wystrugany z patyka. Słupami unosiły się nad nim komary i muchy. Siadały na twarzy, wsysały się w kąciki ust. Podszedł Obala z gałęzią, aby je zegnać. Gdy wracał do nas, miał oczy bez blasku, podobne do płynu nalanego pod powieki. Na cóż umarł? Zapytał pan Alfred, zabierając się do wyjścia. A kto go ta wie? Ścisnęło i pokój. Jednym psu bratu mniej, roześmiał się do nas gajowy. Podniósł na niego oczy. Obala i dziwny blask żółty zamigodał w nich na minutę. Masz więcej dzieci? Nie, jaśnie panie, jedynak był u mnie, jedynak. Piorun żalu musiał go w serce uderzyć, gdy mówił ten wyraz. Tak go dziwnie wymówił. Podparł potem głowę na pięści, rozstawił nogi i patrzał do obłędu smutnym wzrokiem, co nic nie wyraża, podobnym do szeroko otwartej rany. Patrzał, patrzał i nagle wsunął rękę w kudłate swe włosy i z całej mocy je szarpnął. Za chwilę był już spokojny, taki sam zimny, z wyrazem tępej zapobiegliwości w oczach, zaczął wynosić zza pola kobylicę, siekierę, olśnik, piłkę, sznur ciesielski, lubrykę, rozmąconą w skorupce i zabierał się do roboty trumny. Pomoglibyście, a to Ignacy, wymówił prosząco, zwracając się do gajowego. I przeł głupi, akurat tu z tobą będę. Przyznaj się lepiej, jaśnie panu, jakieście to żyto łuskali. To to psiarstwo, jaśnie panie, na przednówku na ten przykład. Teraz to se idzie w pole i wyłuskuje, wyłuskuje nad ranem ten mlicz z kłosów. Dopiero jak ma pełne zajdy, to szast do chałupy i zupkę se taką gotują na mleku. A za tę dzisiejszą kradzież to uważasz, skargę się poda. Jeśli zechcesz, możesz zagodzić się. A to już zapogódźwa się, jaśnie panie, odrobinę. E, na odróbki ja się nie, znowu nie godzę. Dasz cztery ruble i rubla na kościół lub pójdziesz do kryminału. Namyśl się do jutra. To uważasz, jutro by się dopiero skargę podało. Bądź zdrów, mój Obala. Wyszliśmy. Pan Alfred szybko minął podwórze i wyszedł na drogę. Ja przystanąłem za wrotami, aby podsłuchać rozmowę Lalewicza z chłopem. Lalewicz bowiem został jeszcze na chwilę w stodole. Wyjrzał, a dostrzegłszy, że pan Alfred daleko, odwrócił się do Obali i mówił nadzwyczaj szybko.
Wincenty, nie bójcie się nic. Przekabacę go, nic się nie bójcie. Ja tu zalecę z heblem, to wystrugamy trumienkę galanto. Ino pójdą do domu te jamniki, zalecę tu, zalecę. Wypadł. Tymczasem i dogoniwszy dziedzica, dowodził mu o konieczności skarania obali. Lecz ponieważ ten obala ma dwie morgowiny piachu lotnego, więc to nawet żadnej kary nie będzie dla niego, gdy pójdzie do kryminału. Kuty złodziej wyjdzie i cała parada. Zobaczy się, zobaczy. A zresztą nie nudź, zakonkludował wreszcie pan Alfred i kazał gajowemu szorować przodem. Wkrótce potem wchodzimy przez spróchniałe podgródki na olbrzymią groblę kilkunastomorgowego stawu. Tam otacza nas nagle nieopisany gwar ptaków. Piszczą żałośnie w trzcinach szpaki, kraczą kurki wodne, pogwizdują bekasy, huczą bąki, kwakają ukryte stada kaczek. Smutnie podśpiewują rybitwy, rytmicznie wyrzucając do lotu skrzydła kołyszą się kulony, srokosze. Kują żelazo na gałązkach olszyn, a wysoko na gałęziach sosen edukują swe dzieci, obrzydliwie wrzeszcząc wrony matki. Kazano mi pozostać na grobli w celu strzelania do kaczek w lot. Pan Alfred zaś i Lalewicz, okrążywszy staw dokoła, zniknęli mi z oczu. Zdawało mi się, że mię opuszczają siły. Położyłem się na ziemi z zamiarem niewstania. Choćby nastąpiło trzęsienie ziemi lub nawet przyjeżdżał powóz pełen pięknych dam. Postanowiłem patrzeć, leżąc na wznak na niebo, na kołyszące się wierzchołki sosen i olch. Patrzeć, jak od środka stawu wzdyma się woda i fale. Uwieńczone pianą biegną do brzegu, by obryzgać tataraki w kształcie szabel, co przeginając się przykładają do wody twarze i zdają się z zachwytu drżeć od tajemniczej, ledwie dosłyszalnej melodii chlupania fal. Czasami od silniejszego podmuchu wiatru pochylały się wysmukłe pnie sosen i stawały się podobnymi do olbrzymich, cudacznych istot. Wysoko przelatywały z krzykiem z drzewa na drzewo wrony, a czasami krzyk ich stawał się natarczywym jak wołanie o pomoc. Wpatrzyłem się dobrze i dostrzegłem przyczynę ich niepokoju. Na jednej z najwyższych sosen siedział chłopak i długą tyczką spychał z gniazd młode pisklęta wron, nie umiejące jeszcze fruwać. Podniosłem się i dostrzegłem chłopaka, co siedział na ziemi i wyrzucał, co ne łapał. Co chwila czarne, obrzydliwe pisklę spada na ziemię jak kamień. Jedne zdychają od razu, inne podnoszą jeszcze ogromne łby na nieopierzonej szyi i maszerują po trawie. Wielce zabawnie. Wtedy mały myśliwy dogania z biegu, wołając: a kej ty idziesz, fajtasiu, kej! Ujmuje go za skrzydło i uderza łbem o pień lub i bez tego ob obrzyna mu nogi, które główny leśniczy kupuje po trzy groszy parę.
Matka wrona miota się jak obłąkana. Siada niemal na ramionach młodego śmiałka, czepia się dziobem jego kija, uczepi się gałązki tuż nad nim i bije głową jak młotem w pień. Odgryza małe gałązki i kracze zachrypłym, wysilonym, przy przebrzydłym głosem rozpaczy. Gdy chłopak wyrzuci pisklę, rzuca się na ziemię z wlokącymi się skrzydłami, otwiera dziób, chce krakać, głosu nie ma, bije więc skrzydłami i skacze oszalała, śmieszna do nóg chłopaka, jakby pierwsza ze swego rodu zrozumiała potrzebę samobójstwa. Gdy zabiją wszystkie jej dzieci, wylatuje na drzewo, odwiedza puste gniazdo i kręcąc się nad nim wokoło, myśli nad czymś. Położyłem się znowu na wznak. Cóż mię to obchodzi? Wiem, że tam gdzieś biją pioruny uczuć, na jakie my ucywilizowani mamy lekarstwo w samobójstwie. Pozazdrościłem obali i wronie. Obydwoje oni szybko zapomną, czym by się ugasiła ich piekielna, niezgruntowana, okrutna, nieświadoma boleść, jak by przepędzili dzisiejszą noc sami w pustych swych gniazdach, gdyby nie to boskie, nie to wspaniałe, dobrotliwe, najlepsze z praw przyrody. Mądre prawo zapomnienia. Dla nich żyć znaczy zapomnieć. I dobra przyroda pozwala im zapomnieć natychmiast. Ach, jakże im zazdrościłem.